Wszystko zaczęło się od słowa i od słowa zginie. W krainie bursztynowych polan, w cieniu orła skrzydeł. Jesteśmy synami pogan, choć już znamy Boga imię. W moich żyłach Odra płynie z godła, jestem Słowianinem. Nasz orszak idzie, przed nami święta góra Ślęża. A my w kapturach przez las, nie brakuje ducha męstwa. Niezmienna jedna skóra, nie jak skóra węża. To słowiańska natura nauczyła nas zwyciężać. Przez tysiąclecia chcieli wyciąć w pień nas, pozostawić kraj bez berła, a miasta bez nas. Chcieli grody, zamki, miasta puścić z dymem, lecz nie mieli woli walki i musieli zwrócić imię. Polska powstań zaborów i licznych upokorzeń. W czterdziestym piątym sensie ziścił bowiem z dumą to, że zetną słowiańskie drzewo wyrośnie jutro nowe. By nas zniszczyć, musieliby najpierw uciąć korzeń. Dźwięki nut, ciężkich ust naszych wałbrzyskich gór, Wisły cud, szybki nurt, aż do bałtyckich wód. Wszystkich tu, żyznych gród naszych warmińskich pól. Dziadów, pradziada na dziadów, dziada słowiański ród. Dźwięki nut, ciężkich ust naszych wałbrzyskich gór, Wisły cud, szybki nurt, aż do bałtyckich wód. Wszystkich tu, żyznych gród naszych warmińskich pól. Dziadów, pradziada na dziadów, dziada słowiański ród.
Jonathan, trzeci wymiar, Słowianie, brrr, yo. Siemano, lechici, ślicie, wici jak zryci. Jutro lecimy do Ściczy, narąbać trochę dziczy. Więc dziś nikt nie liczy siana, jest hulana, kwiczy hałas, są polanie, jest polane, pieczemy barana. Kielichy w górę, z miodem i rumem, trzodę na rurę. Lubimy młode, rude, czarne, jasne, grube jak Rubens. Kubek pod kurek, sznurek, kaburę, namieć trzyma jak ty ze swym kumem. Kuzyna wujem, powiedz kto tak ugości gości, nawet podczas stypy. To ma w sobie tyle zazdrości, no i pychy. Zawsze chętni do wojaczki, do antałyku. Bo nieważne czy ubrani w kontusz, żupan czy garnitur. Więc witajcie sarmaci, renegaci, kamraci. Pozdrówcie dziadki, żony, braci, matki, rody naszych. Te chatki, grody, lasy, trakty, trzody, oczy nasyć. Kończę po słowiańsku, bo nie wiem kto dziś za to płaci. Pozdrawiamy wszystkich, u których w żyłach płynie rasowa krew, jak u wampirów. Pa, pa.